Tak może, nie wiem. Tak zablokuję może jakoś, nie wiem. Czasu nie ma, więc trzeba na czas zagrać. Może na czas wygramy. Okej, tak zagramy. Chłop ma teraz problemy, tu wisi. No chuja wisi. O kurwa! Nie zauważył! O kurwa! Nie zauważył! O kurwa! Trzeci raz! Nie zauważył! Ja pierdolę! O Jezus! O ja pierdyka. Dobra, ostatni raz. Cyk. Cyk. Otwarcie czterech skoczków zrobimy. E cztery push. Królowa.